Otwórz zeszyt ćwiczeń na stronie 55. Spójrz na ćwiczenie pierwsze. Na obrazku widzimy, jak chłopiec przyjmuje w swoim domu gości. Przyjrzyj się tym obrazkom i zastanów się, na których z nich zachowuje się on właściwie, a na których nie. Jeśli jego zachowanie jest właściwe, narysuj buźkę uśmiechniętą. Jeśli nie, buzię smutną. Spójrzmy na pierwszy obrazek. Chłopiec zapewne ma urodziny, wita swoich gości z prezentami przy drzwiach. Jak myślicie, czy to zachowanie jest prawidłowe? Tak, oczywiście, rysujemy buzię uśmiechniętą. Spróbuj samodzielnie spojrzeć na oba rysunki i określić, czy zachowanie jest tutaj poprawne, czy nie. Jeśli nie, to zastanów się, jak powinno się postąpić prawidłowo. Ćwiczenie drugie. Wykorzystamy tutaj słowa, których uczyliśmy się ostatnio w podręczniku. Dla przypomnienia możecie otworzyć sobie podręcznik na stronie 65. To jest miś Kaśki, a to są misie Oli. To duży łoś. Zośka zobaczyła w lesie dwa łosie. Zapisz te słowa i samodzielnie wykonaj zadania ze strusiami. Ćwiczenie trzecie. Musimy połączyć wyrazy z niebieskich ramek w pary. Głośna, świeża, pachnące. Z drugiej strony bułka, siano, muzyka. Które słowo pasuje? Głośna, muzyka oczywiście. Łączymy w parę głośna muzyka. Świeża, siano czy świeża bułka? Oczywiście świeża bułka. I zostało nam pachnące siano.
Słowa połączone w pary dopasuj teraz do zdań i zapisz je. Następnie wybierz sobie jedno zdanie, zasłoń je ręką i spróbuj samodzielnie je tutaj napisać. Następnie porównaj je i zobacz, czy udało Ci się przepisać je bezbłędnie. Ćwiczenie czwarte dla chętnych. Spróbuj rozszyfrować rebus i zapisz rozwiązanie.